Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby przedstawić Go Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim. Każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jeruzalem człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Z natchnienia więc Ducha przyszedł do świątyni, a gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o Władco, pozwalasz odejść słudze Twemu w pokoju, według Twojego słowa. Bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które przygotowałeś wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera, bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa 7 lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już sobie 84 lata. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jeruzalem. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaretu. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością. A łaska Boża spoczywała na nim. Oto słowo Pańskie.
Słowo Boże prowadzi nas dzisiaj w sposób zaskakujący. We fragmencie Księgi Malachiasza i w Psalmie 24 usłyszeliśmy zapowiedź powrotu, przybycia Mesjasza do swojej świątyni. Świątynia w Jeruzalem, zgodnie z żydowską tradycją, była centralnym miejscem sprawowania kultu. Była uważana za jedyne miejsce przeżywania i przebywania Pana Boga. To właśnie tam, w Arce Przymierza, kryła się Boża obecność, do której ciągnęły rzesze pielgrzymów. Każdy pobożny Żyd powinien przynajmniej raz w roku odwiedzić świątynię, by spotkać Bożą obecność, doświadczyć Bożej obecności. Inne miejsca synagogi służyły do sprawowania liturgii słowa, były miejscami kultu, ale nie były kojarzone z Bożą obecnością. I możemy sobie wyobrazić to, co zapowiada prorok Malachiasz, co zapowiada psalm, to znaczy ten triumfalny powrót Boga do swojej świątyni. Te powroty towarzyszyły Izraelitom wielokrotnie, bo ta świątynia jerozolimska była wielokrotnie niszczona, a później odbudowywana. Za każdym razem była nadzieja, że Pan Bóg faktycznie na nowo zagości wśród swojego ludu. Ale była także nadzieja jeszcze większa, związana z tym, że przyjdzie taki czas, i właśnie o tym piszą prorocy. Przyjdzie taki czas, że Pan Bóg po raz ostatni wróci do swojej świątyni i już jej więcej nie opuści. Świątynia nie zostanie już więcej zburzona, a Pan Bóg na wieki będzie zamieszkiwał wśród swojego ludu. Będzie to powrót wielki, uroczysty, triumfalny, pełen mocy. Przybędzie Król chwały, Pan zastępów. I dzisiaj jesteśmy świadkami tego powrotu Boga do swojej świątyni. Spróbujmy sobie wyobrazić potężny dziedziniec świątyni jerozolimskiej i setki, pewnie tysiące pielgrzymów, którzy cisną się jak najbliżej ołtarza, żeby złożyć swoje ofiary. Wokół unosi się woń palonego mięsa, ale także woń zmęczenia pielgrzymów długą drogą. Są wszędzie nawoływania i krzyki, ludzie się poszukują, zapraszają się do tego, żeby podejść bliżej. Niektórzy się pewnie pogubili, bo nie byli wcześniej w tym świętym mieście. I gdzieś pośród tego tłumu, pośród tych setek tysięcy ludzi jest także ta trójka. Maryja, Józef i Dzieciątko Jezus. Czy to jest ten triumfalny powrót Króla do swojej świątyni?
Czy faktycznie wszyscy zorientowali się, że to jest właśnie ten moment, kiedy realizują się zapowiedzi prorockie? Nie, w większości nikt na to nie zwrócił uwagi. Ale jednak byli tacy, którzy zauważyli, że dzieje się coś niezwykłego i Słowo Boże zapamiętało ich imiona. To Symeon i Anna, ludzie starsi, ludzie w podeszłym wieku, którzy otrzymali od Boga ten wyjątkowy dar, żeby odróżnić to, co nieistotne, od tego, co ważne. To ludzie, którzy mieli ten wyjątkowy dar patrzenia sercem, świadomi tego, że najważniejsze rzeczy są zakryte przed naszymi oczami. I pośród tej ciżby ludzi, która ciągnęła do ołtarza, wypatrzyli Maryję, Józefa, a przede wszystkim małe dzieciątko Jezus, zapowiedzianego króla. To jest pierwszy motyw dzisiejszego słowa. Dar odróżniania tego, co nieistotne, od rzeczy ważnych. Pewnie szczególnie potrzebny nam, ludziom wielu możliwości, wielu szans, tak wielu szans, że czasami jesteśmy sparaliżowani możliwością wyboru i nie wybieramy nic, żeby przypadkiem się nie pomylić. Ludzie, którzy mieli zdolność wyboru, Symeon i Anna, dzięki pewnym konkretnym cechom, które dzisiejsza liturgia wymienia. Były to przede wszystkim ich wiek, który podkreśla ewangelista, i ich zdolność do głębokiej modlitwy. Wiek, ich starość. Dzisiaj nie jest modne głosić pochwałę starości. Starość straciła swoje dawne znaczenie. Wystarczy wsiąść do tramwaju czy do autobusu. Nie zawsze znajdą się ci, którzy ustąpią starszym miejsca. Co najwyżej poprawią słuchawki na uszach i odwrócą się w stronę szyby. A jednak starość jest faktycznie związana z pewnym wyjątkowym darem patrzenia z perspektywy wielu lat, wielu doświadczeń na życie. To nie jest perspektywa ludzi lepszych, ludzi, którzy mogą się wynosić swoimi doświadczeniami, bo oni doskonale wiedzą, że ich życiowe doświadczenia to nie tylko pasmo sukcesów i zwycięstw. Znacznie częściej to doświadczenie wielu różnego rodzaju porażek, rozczarowań, zawiedzionych oczekiwań.
I mają w sobie pragnienie podzielenia się tymi prawdami, tymi doświadczeniami po to, żeby ci, których kochają, ci, na którym ich zależy, żeby nie popełnili tych samych błędów, żeby nie wpadli w te same życiowe pułapki. Jednak każdy z nas czasem woli po swojemu i dopiero po pewnym czasie orientujemy się może, że warto było jednak posłuchać tych starszych, bardziej doświadczonych. Ale nie sama starość jest warunkiem rozpoznawania Boga w codzienności. Potrzeba się nie tylko zestarzeć, ale także zestarzeć się razem z Bogiem, przy Bogu. I to jest ta modlitwa, która towarzyszyła Symeonowi i Annie przez całe życie. Modlitwa, czyli zdolność nie tylko powtarzania utartych formuł, reguł modlitewnych, ale zdolność dostrzegania Boga w swojej codzienności. Zdolność dostrzegania Boga pośród codziennych, zwyczajnych spraw. Początkowo to jest zawsze trudne. To jest nieco tak, jakbyśmy przebywali w bardzo ciemnym pomieszczeniu, w którym nic nie widać. Ale jeżeli człowiek wytrzyma, nie zdezerteruje i nie ucieknie, to po krótkim czasie jego wzrok zaczyna się dostosowywać, wyostrzać i okazuje się, że w tej ciemności widać nieco więcej, a może nawet widać w ogóle to, co istotne. Podobnie jest w życiu duchowym. Gdy człowiek je podejmuje, często wydaje mu się, że żyje w ciemności, że modli się do Boga, ale tego Boga wcale przy nim nie ma. Wydaje się, że modli się do ściany lub do zawieszonego niegdyś na ścianie obrazu. Ale jeżeli jest cierpliwy w poszukiwaniu Bożej obecności, jest cierpliwy w poszukiwaniu znaków Bożego działania, Jego Słowa, to prędzej czy później zaczyna je dostrzegać, zaczyna je odczuwać. To jest lekcja Symeona i Anny. Lekcja odróżniania tego, co nieistotne, od tego, co ważne. Lekcja patrzenia sercem, bo sercem widzi się znacznie lepiej niż oczami, które tak często nas zwodzą. I to, co zobaczył Symeon i Anna, to jest święta rodzina. Maryja, Józef, Dzieciątko Jezus. Przychodzą, żeby wypełnić prawo mojżeszowe. Mają złożyć dwie ofiary. Pierwsza ofiara była związana z nieczystością rytualną, która przez poród została zaciągnięta przez Maryję. Maryja powinna się po 40 dniach oczyścić. I przychodzi ze swoim mężem do świątyni, żeby złożyć ofiarę oczyszczenia. Zgodnie z prawem mojżeszowym tą ofiarą powinien być baranek i gołębica albo baranek i synogarlica. Ludzie ubodzy mogli złożyć dwa gołąbki albo dwie synogarlice.
Maryja i Józef przedstawiają się nam jako ludzie ubodzy, jako ludzie prości, którzy przynoszą właśnie te dwa gołębie na ofiarę oczyszczenia. Ale Maryja i Józef powinni złożyć także jeszcze jedną, może ważniejszą, bardziej znaczącą ofiarę. To jest to, o czym wspomina święty Łukasz na początku dzisiejszej Ewangelii. Należało złożyć ofiarę wykupu tego, co pierworodne, pierworodnego dziecka, pierworodnego syna. To było dlatego bardzo znaczące w tradycji, w kulturze żydowskiej, bo odnosiło się do najbardziej fundamentalnego wydarzenia ich historii, czyli wyjścia Izraelitów z Egiptu. Jeżeli pamiętacie tę historię tej wyjątkowej nocy paschalnej, nocy przejścia, przeszedł przez Egipt anioł śmierci i pozabijał wszystko, co pierworodne. Jednak tam, gdzie odrzwia domów zostały naznaczone krwią baranka, pierworodni pozostali przy życiu. I na znak tego wszystko, co pierworodne od tego czasu miało być poświęcone Panu. Zwłaszcza poświęcone Panu miały być pierworodne dzieci, pierworodni synowie. Należało złożyć ofiarę wykupu, żeby odzyskać niejako owo dziecko od Pana, żeby ono stało się faktycznie nasze. Było bowiem przekonanie, że życie nie należy do rodziców, życie nie należy do człowieka, życie należy tylko do Boga. I my dzisiaj także jesteśmy tego dalej świadomi. Nikt nie wybiera momentu swoich urodzin i tak naprawdę nikt nie wybiera momentu swojej śmierci. Chociaż może coraz bardziej, coraz częściej próbujemy gdzieś tutaj kombinować, iść własnymi drogami, ale jak na razie niewiele dobra z tego wychodzi. Czy Maryja i Józef złożyli tę ofiarę? Ewangelia nic o tym nie wspomina. Nie złożyli ofiary. Co się działo wtedy, gdy przynoszono pierwsze plony zbóż czy pierworodne zwierzęta, żeby także poświęcić je Panu? Gdy ich nie wykupiono, były składane na ofiarę całopalną dla Boga. Jako ofiary z tego, co najcenniejsze i z tego, co najlepsze. Dlatego ten gest niezłożenia ofiary za Jezusa oznacza przynajmniej dwie rzeczy. W tym sensie najprostszym zapowiada, że to Jezus będzie tym, który podobnie jak baranek zostanie złożony na ofiarę. I o tym słyszymy w liście do Hebrajczyków. Że przyjdzie taki czas, że ten przyprowadzony do świątyni Jezus, Król chwały i Pan zastępów, zostanie złożony na ofiarę za każdego z nas, aby już nigdy więcej nie potrzeba było żadnych ofiar.
Abyśmy mogli się czuć bezpiecznie i pełni miłości. Ale także jest głębsze znaczenie tego gestu, głębsze znaczenie tego znaku braku ofiary wykupu pierworodnego Syna Jezusa Chrystusa. To jest przypomnienie właśnie o tej prawdzie, że życie człowieka należy do Boga. Moje życie nie należy do mnie, moje życie należy do Boga. Przez to słowo dzisiaj Pan Bóg chce nam powiedzieć: jesteś mój, przyznaję się do Ciebie, będę się o Ciebie troszczył, będę o Ciebie walczył, będę Ci w życiu towarzyszył, bo jesteś mój. Posiadanie człowieka przez Boga nie jest posiadaniem teatru marionetek, którymi można sterować w dowolny sposób dla rozrywki. Pan Bóg posiada człowieka w wolności i w miłości. Daje człowiekowi wolność i obdarza go bezinteresowną, bezwarunkową miłością, że mógł z tej wolności korzystać. W ten sposób to dzisiejsze święto ma także nam przypomnieć, na czym powinny polegać, na czym powinny opierać się nasze ludzkie odniesienia. Bardzo często dążymy do kontroli nad drugim człowiekiem, zwłaszcza nad tym najbliższym, nad tym, który jest obok, mężem, żoną, dzieckiem, bratem, siostrą. Chcielibyśmy, żeby ci ludzie myśleli tak, jak my myślimy, żeby robili to, co chcemy, żeby robili, albo nie robili tych rzeczy, które są nam niemiłe. Chcemy kontrolować, chcemy zarządzać. Odbieramy wolność, a miłość dajemy wtedy, gdy ktoś faktycznie spełnia naszą wolę. Dzisiejsze święto jest także po to, żeby nam przypomnieć, że życie drugiego człowieka do nas nie należy. Ono także jest w rękach Bożych. A jeżeli chcemy Boga naśladować, to powinniśmy dawać sobie coraz więcej wolności i miłości. Piękne święto, pełne światła, które mówi nam o tym, że dobrze widzi się tylko sercem, a to, co najważniejsze, jest zakryte dla oczu. Że mamy nauczyć się odróżniać rzeczy nieistotne od ważnych i że jesteśmy na szczęście w Bożych rękach, w rękach Bożej Opatrzności.